Hecht siedem tysięcy sto, mikrociągnik glebogryzarka o mocy siedmiu koni. Czy polecam kupi-, kupić ten sprzęt? Do małych ogródków, do małych prac gospodarczych to wystarczy. Ale do większej roboty, jakiejś grubszej, codziennej, jakby miał tym robić, po prostu sprzęt się rozsypie. Na rynku po prostu są le-, lepsze maszyny o większej mocy. Oczywiście droższe są i po prostu polecam je kupywać, bo sprzęt po prostu jest lepszy, masywniejszy, ma dyferencjał kół, więcej mocy mają, bo mają do dziesięciu, trzynastu, szesnastu, osiemnastu. Mają elektryczny starter elektryczny, gdzie odpalamy taką glebogryzarkę jak samochód. Kiedyś to się opłacało kupywać, bo te glebogryzarki kosztowały w granicach trzech tysięcy, no to jeszcze tam, to jeszcze to ujdzie, ale teraz cena takiego sprzętu wzrosła do czterech i pół tysiąca, do samej, samej glebogryzarki, nawet do pięciu tysięcy, po prostu się nie opłaca, bo za te pieniądze kupimy lepszy sprzęt, masywniejszy i na pewno wiele lat nam posłuży niż, niż to.